Elo, elo, trzy dwa osiem zero, witam wszystkich z tej strony Monkey dziewięćdziesiąt dziewięć kropka p l. Jest to kolejny komentarz pod gameplay z gry Call of Duty Ghosts. Grałem tutaj hardcore dominację z Alexem oraz Suszyną. Mm, Gramy tutaj na mapce Warhawk. Broń, której używałem, to Bizon z hamulcem wylotowym, a także uchwytem. Kem, yy, no, kamuflaż to była łuska, czyli kem z każdym kamuflażem kontynuacja. I jedziemy z komentarzem, który chciałem poruszyć. E, A tak mianowicie nagrywam teraz z Tritonów, ponieważ coś się stało z, nie wiem, czy z mikrofonem, czy ze słuchawkami, którymi wcześniej nagrywałem, więc napiszcie, czy jakość wam odpowiada. I zaczynamy od tego, co miałem w tym filmiku poruszyć, a to są e, takie moje osiągnięcia, takie sportowe. Nie wszystkie, bo nie będę wszystkich wymieniał, ale e, jednym z nich jest na przykład zajęcie pierwszego miejsca w zawodach żoliborskich, bo mieszkam na Żoliborzu, e, w piłce, e, Boże, w piłce, co ja gadam, w koszykówce, po prostu nie będę jakaś piłka koszykowa wyjeżdżał teraz, e, ale to już, to było teraz w tej drugiej gimnazjum, jak byłem. W pierwszej klasie akurat jeszcze nie grałem w reprezentacji koszykówki. E, W pierwszej klasie podstawówki, mm, mów, tak będę tak skakał, bo niestety muszę sobie wszystko poprzypominać. E, zająłem, bo mnie w szkole był taki lekkoatletyczny, lekkoatletyczne zawody były, to zwane było czwórbojem i była tam, może pewnie u was też coś takiego było, dyscypliny sportowe, czyli e, długi dystans biegu, krótki dystans biegu, skok w dal i rzut, rzut piłeczką palantową. I długi dystans biegu od pierwszej do trzeciej klasy to było sześćset metrów. Dla chłopców oczywiście, dla dziewcząt tam było mniej, nie pamiętam niestety ile. E, a od czwartej do szóstej było to kilometr. Nie było to nam na przykład żadnego testu Coopera czy czegoś, e, jak teraz mamy na przykład w e, gimnazjum. Chociaż e, nasz pan W F-ista też czasami zamiast na przykład Coopera nam zrobić, to woli tysiąc pięćset walnąć, też jakiś taki tyran, taki M M A po prostu, taka sprawa.
E, no, w drugiej klasie w tych samych zawodach zająłem drugie miejsce, no i tak myśląc, że prawda, w trzeciej, w pierwszej klasie zająłem trzecie, w drugiej drugie, to myślałem, że może, ale to może uda mi się w trzeciej klasie podstawówki wyrwać to pierwsze miejsce. No niestety nie udało mi się, bo kolega mi je zaczochrał sprzed nosa. <laughs> Dosłownie o kilka sekund mnie wyprzedził w długim biegu, więc zająłem znowu drugie miejsce. Trochę mnie to tam podirytowało, ale to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Sorry, że tak dziwny ten komentarz, ale taki na szybko. Poza tym robiłem format komputera i chciałem jak najszybciej to zrobić, bo format coś mi nie wychodził i w końcu mi się udało. Do zobaczenia, cześć!